Cześć, witam Cię w kolejnym filmiku na moim kanale. Zapraszam Cię dzisiaj na Reading Study Vloga. Więc może zacznijmy od tego, dlaczego taka nazwa tego vloga. A to dlatego, że chcę czytać, muszę się uczyć i muszę nagrać film, um, a nie mam pomysłu. Cześć, więc odzywam się tutaj do Was z przeszłości, montując tego vloga. W tym vlogu nie ma nic związanego z nauką, od razu wam mówię. Więc nastawcie się po prostu na reading vloga. I takim oto sposobem powstała, powstał reading study vlog, tak? Ja przepraszam, ja dzisiaj jestem niezbyt składna umysłowo, <laughs> muszę tak nazwać. Kompletnie nie umiem składać zdań. I tak, ale w końcu muszę powrócić, tak? Obiecałam sobie, że będę nagrywać i wracam po chorobie. <laughs> Niestety byłam chora i jeszcze się leczę. Mam kaszel, ale jest dobrze, jest dobrze, żyję, żyję. Więc e, prawie jestem wyleczona, więc jest dobrze. W czasie, kiedy się tu nie odzywałam w ogóle, zaraz wam pokażę. Więc po pierwsze, skończyłam Dorę Wilki, zaczęłam, bo chyba y, nawet nie wiecie o tym, że zaczęłam. Zaczęłam, zaczęłam Dorę Wilk y, Złodzieja Dusz. O, już recenzja jest na moim profilu. Nazwa w opisie i gdzieś tu będzie sobie latać, znaczy stać, ale latać, nie wiem, rozumiecie. My biggest love, I love it. W ogóle w temacie yy, nie będę wam mówiła, o czym to jest, bo mi się nie chce. Ale tak, polecam, bardzo ładne, bardzo ładne, ładne tak, <laughs> wydanie. I w ogóle mam trochę znaczników. Jeszcze takie jedno słowo, Miron. Boże, kocham Mirona. O. Dobra, więc tyle o Dorze. O, aktualnie czytam Więcej niż współlokator i za, za każdym razem, jak pokazuję tę książkę i mówię o niej, chcę mi się śmiać. Bo ja nie wiem, co mnie podkusiło, żeby ją wziąć. Nie wiem, zero, po prostu. Przeczytałam opis i miałam takie, to będzie dobre. Czy jest dobre? Jest. Szczerze, chcę powiedzieć, że nie, ale jest dobre. Bo hmm, hmm, trudne, trudne, trudne pytanie. Bo ja lubię to, znaczy lubię to zawsze. To jest totalny smut, totalny spice book. Ale zrymowała. Da. I tak. Mamy tu Kanona. Ja nadal nie mogę z tego, z tego imienia, tego chłopaka. Kanon. Kto go tak skrzywdził? Przepraszam, pani autorko. Yy, dobrze, że ona tego nie obejrzy. <laughs> Czemu kanon? Kanon mi się kojarzy jedynie z kanonem lektur. Kanon. <laughs> Kanon. A ta laska ma Page? Page. Kompletnie nie wiem, jak to przeczytać.
No nieważne. I, i ten chłopak się wprowadza do tej laski. Nie, no, ze współlokatorze logiczne chyba, nie? Bo, i ten, ten chłopak jest bra- młodszym bratem przyjaciółki tej dziewczyny, rozumiecie? I ona mu pomaga. Um, ona ma tego fa- facia. Nie wiem, czy to ten facio. No, z opisu wynika, że możliwe to ten. No nieważne. Yy, ten kanon. <laughs> Ten kanon. To był, wiecie, jakimś nerdem i w ogóle takim niezbyt przystojnym i nagle, wiecie, pojawia się takie bóstwo. Wysoki, wysportowany, chotuwa totalna i tak dalej. I ona jest, wiecie, o matko! O nie, on, on w ogóle na mnie nie działa. On w ogóle na mnie nie działa. Jezu, jaki on jest hot. To tak to wygląda dla mnie. Nie, a on, on to, mm, jakby to powiedzieć, mm, żeby nie zabrzmiało to źle. Ma zawsze, jak czytam tę książkę, to mam wrażenie, że on ma w każdym momencie, on ma wzwód. Tyle w temacie. Totalnie. Yy, nie rozumiem, bo on jest naprawdę to jakiś totalnie, to jest taki totalny seksoholik, totalny taki, o już taki mocny, mocny, wiecie. Jest zbyt idealny. Ona jest, według mnie, mm, no podoba mi się, ale nie, sceny w ogóle takie intymne, była tu jedna już, jestem na stronie drugiej, znaczy nie, ta strona tam ta się nie skończyła, jakby można tak nazwać. Nieważne. I jak się przeczytacie, to się dowiecie. Ale no, jest dobrze bardzo opisane, bardzo, bardzo fajnie, bardzo dobry styl pisania. Wkurza mnie jedynie słownictwo niekiedy, bo nie lubię, jak jest opisywane totalnie, no, członek mężczyzny jest opisywany pierdyliardem słów, nie? Na przykład słuchałam kiedyś: mamo, tato, nie oglądajcie tego. <laughs> Oglądałam, słuchałam trzysta sześćdziesiąt pięć dni, jakieś dwa, trzy rozdziały, bo miałam tam, wypożyczyłam, znaczy wiecie, zakupiłam tam, czy miałam jakiś okres próbny na jakimś z audiobookami tam stronie i jakby tyle, ile tam było określeń, to ja nigdy nie słyszałam, więc wiecie, najbardziej mi się podoba jeden. Uwaga, moi drodzy, na stronie czterdziestej ósmej. Kuśka. Kuśka. <laughs> Ja nie mogę, no. Jak to przeczytałam, to ja tak ryłam. Kuśka.
Domyśli, domyśliliście by się? Jakby ktoś wam powiedział, no, no moja kuśka. <laughs> Nie. Ale, ale szczerze powiem, nie, nie czuję, żebym to miała ocenić jakoś źle. Na razie mi się to podoba. Boję się końcówki, bo prolog jest nienormalny i tyle, tyle wam powiem. Prolog jest nienormalny. Jeżeli go przeczytacie, to będziecie mieli takie: czekaj, co? Bo ja tak przeczytałam go i miałam tak: wait? Uh, nie. Czekaj. Możemy zrobić replay? Kompletnie nie rozumiałam, o co chodzi. Ym, ale się domyślam, nie? I najbardziej mnie ciekawi, dlaczego to jest współlokator aż tak jeden. Czy jakby to będzie seria, bo tak nie wiem. Książka ma dwieście stron, jakby tak tylko powiem. Ale to ma... To by miała być seria, ale mi się wydaje, że wydaje, że tu się to wszystko skończy. Właśnie nie wiem. No, taka jestem doinformowana. Muszę sprawdzić. Um, no, ale w ogóle ta pani, Kendall Ryan, ta autorka, ma dużo książek, jakby to jest to jej spis, nie? One wszystkie po angielsku są te tytuły, więc nie wiem, co one znaczą, bo mi się nie chce ich tłumaczyć. Tak, i taki jest um, mój aktualny stan czytelniczy. Dobra, ja lecę, bo bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do reszty zadań na dzisiejszy dzień, czyli nauka.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken.
Czy w każdej tego typu książce musi być bardzo podobna scena, że jest jakaś sytuacja i gościu nic nie robi złego, a ten główny bohater nagle przychodzi i co ty robisz, co ja zrobiłeś?
The scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold.
Muszę stwierdzić, że o wiele bardziej podobają mi się rozdziały z perspektywy Canona.
'Cause I can't.
Jakoś przyjemniej mi się je czyta. Paige jest dla mnie zbyt emocjonalna, nie wiem, jak to określić. Za bardzo wszystko rozkłada na czynniki pierwsze. Wkurza mnie to. E, więc o wiele bardziej mi podobają mi się rozdziały z perspektywy Canona. Jednak em, w tych rozdziałach jest dużo, dużo więcej nawiązań do seksu po prostu niż w Point of View Paige. Ale mm, hmm, ostatnio Paige stała się bardziej taka bad. No, ona ewidentnie ma chcicę. Niestety wszystko dobre się kończy i muszę przerwać czytanie tej książeczki. Jestem tu.
Tak, nie zobaczycie zbytnio. O. W takiej połowie, nawet już bym rzekła, że za połową. Ale niestety muszę się zabrać w końcu za lekturę.
On till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost.
Cześć, witam Was w niedzielę. I tak, ja już jestem ogarnięta, jest godzina e, dwunasta ileś. Ha. I tak, muszę ewidentnie kupić jakiś statyw, lampę pierścieniową lub coś w tym stylu, bo nie mam gdzie stawiać telefonu, żeby do Was nagrywać. Ups. E, więc muszę wydać tam pieniądze niestety. Jeżeli chodzi o to, co tu się dzieje, to jest Jezu! To jest naprawdę dobra książka, znaczy patrząc, musimy patrzeć z perspektywy, że to jest smut. I nie można na to patrzeć z innej perspektywy, że yy, na przykład na romans. Mm-mm. Smut. Totalny smut, totalnie spicy book. Yy, więc tak musimy na to patrzeć. <clears throat> Jestem na stronie sto czterdziestej drugiej, powiem wam. Podoba mi się. E, na razie moja opinia się nie zmieniła, na, na razie jest na razie na good. Boję się, co się stanie na tych tutaj sześćdziesięciu, siedemdziesięciu stronach, bo tu może się stać tyle rzeczy. Może nam się wyjaśni to, co było w prologu. Więc ach, czekam na to. Ewidentnie. Dziady nie, nie, nie komentujmy, przeczytałam ledwie kilka stron. Ej, nawet dużo przeczytałam, tyle przeczytałam. Hm. Książka kończy się tutaj, więc <laughs> ja będę musiała do tego zaraz usiąść, ale chciałabym dzisiaj skończyć więcej niż współlokator. Cześć moi drodzy, więc witam Was wieczorem o godzinie osiemnastej dwadzieścia. Ja niestety jutro zaczynam szkołę ponownie po feriach, więc muszę się do niej przygotować.
Robić jakieś, nie wiem, odrobić zadania jak mam. Nie wiem, chyba nie mam, mam nadzieję. Um, przygotować tu całe oprogramowanie, tak zwane Teams. E, no, na szczęście jest zdalnie, więc... I ja chciała, ja skończyłam już montować ten film w większości. Zrobiłam już prawie miniaturkę, więc teraz mnie czeka nauka i może zrobię wam kilka przebitek. I to będzie na tyle z tego filmu, więc tak. Nie udało mi się skończyć książek żadnej, ale mm, jakoś nie jest mi z tego powodu przykro, po prostu ten weekend nie był mój i nie miałam jakiejś ochoty na czytanie. Mm, jutro postaram się skończyć Więcej niż współlokator, ponieważ jutro jest dokładnie jego premiera. Wtedy, kiedy widzicie ten film, kiedy ja wstawiam ten film, czyli trzydziestego pierwszego stycznia jest premiera Więcej niż współlokator, więc serdecznie za zachęcam do zakupu, bo na razie jest naprawdę spoko i, i musicie się nastawić, że to jest smut, więc jeżeli się tak nastawicie, to myślę, że wam się spodoba. Oczywiście, jeżeli lubicie taki e, gatunek i podobają się wam inne książki takiego gatunku. Więc, moi drodzy, okazało się, że jednak nie mam nic do nauki. Sprawdziłam wszystko i nie mam żadnego zadania domowego, więc nie będzie przebitek, no przykro mi, nie, no nie będzie.
Dziękuję za oglądanie, życzę Wam miłego wieczoru, dnia, popołudnia, nieważne, o której to oglądacie. Podejdźcie na mojego Instagrama, gdzie y, macie cały filmik gdzieś tutaj no, u góry nazwę y, oraz w opisie, więc zapraszam serdecznie. Do następnego!